Myślałeś, że tak po prostu mnie okradniesz? Ale wiesz co? Nie trafiłeś na frajera. Młody, nie próbuj uciekać. Wiesz co? Znajdę cię.
To duże miasto, proszę pana.
Chcesz się przekonać? Po prostu oddaj to, co ukradłeś i się rozejdziemy.
Ach, gdyby było to takie proste. Nic pan nie rozumie.
Nie rozumiem, tak? Mały złodziej próbował mnie okraść, ale mu się nie udało. Co to jest niezrozumiałe? Po prostu oddaj to i się rozejdziemy.
Ach, no dobrze.
No, i od razu lepiej. Masz mi coś do powiedzenia?
Przepraszam pana.
Nie lubię, jak ktoś mówi mi na pan. Jestem Alex. No a teraz spadaj. I nigdy więcej nie próbuj mnie okraść. Hm, rany. Co te dzieciaki mają w głowie? No nic, czas wracać do domu.
Mówiłem ci już, Harry, nic nie wiem.
Ach tak? Odwróć się i powiedz mi to prosto w oczy.
Przyrzekam na swoje życie.
Czyli życie nic dla ciebie nie znaczy. Jaka szkoda.
Powtarzam ci, nic nie wiem.
Przestań pieprzyć, Filip. Twoja ekipa była widziana blisko transportu Franka.
Nie odpowiadam za nich. Może któryś to zaplanował.
A ja myślałem, że szef jednego z gangów na starych osiedlach ma większą władzę wśród swoich ludzi. No nic. Oni nam raczej już nic nie powiedzą.
Że co? Coś ty zrobił?
Nie byli zbyt rozmowni, no i uwierz mi, są teraz w zdecydowanie lepszym miejscu.
Kłamiesz! Jak mogłeś zabić ponad pięćdziesiąt osób? Nic do mnie nawet nie dotarło. Żadna informacja.
Powiedzmy, że mam kontakty. Biedne chłopaki, no ale cóż, tak wyszło. Zrzucić go.
Nie, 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 czekaj, Harry!
Czekajcie, panowie. Więc, jak było?
Zostaliśmy wynajęci. Gość dużo dał i to dla jakiejś durnej róży.
Durnej róży? Nie masz pojęcia, co było w waszych rękach. Gdzie ta róża?
Przechowujemy ją w magazynie sto piątym przy porcie. To wszystko. Proszę, wypuść mnie.
Dobrze się z tobą robi interesy, Filipie. Cóż, zbuduję sobie nowy gang.
Dziękuję ci, Harry.
Nie ma za co. Filipie, Filipie, Filipie. Trzeba było nie okradać Franka. Magazyn sto pięć, port. Wy dwaj zróbcie sobie dzisiaj dzień wolny. Ja pójdę sprawdzić port. Czas zabrać się do roboty.
Witajcie, Rick Barban, wiadomości codzienne. Tutaj dowiesz się wszystkiego najszybciej, bez przedłużania, zaczynamy! Dzisiejszy poranek był pełen wrażeń. Philip Matson, znany z prowadzenia grupą przestępczą na starych osiedlach, nie żyje. Został zabity dzisiaj rano wraz z całym gangiem. Sprawcy nadal nieznani.
Zaraz, zaraz. Philip Matson? Znam typa. No a raczej znałem. Jakim cudem ktoś wybił tylu ludzi? To nie jest możliwe.
Wybacz, że tak wcześnie, ale wiem, gdzie znaleźć różę.
Hmm, no to wchodź. Więc, czego się dowiedziałeś?
Popytałem tu i tam. Dowiedziałem się, że Franka okradł ktoś ze starych osiedli.
Ktoś chyba też szuka róży. Widziałem wiadomości, podobno Philip Matson nie żyje. Myślisz, że Frank wziął sprawę w swoje ręce?
Raczej nie. Nadal żyjemy, więc to nie on. Musimy znaleźć różę, zanim zrobi to ktoś inny.
Oby nam się udało. Masz coś jeszcze?
Wiem, gdzie prawdopodobnie jest róża.
No to mów. Pójdę po nią i skończymy ten cyrk.
Magazyn sto pięć w porcie. Lepiej poczekać do nocy. Nie wiadomo, czy ktoś tego nie pilnuje.
Masz rację. Nie chcemy strzelaniny w dzień. Może oberwać ktoś postronny.
Spotkajmy się o dwudziestej blisko wejścia. Tylko pamiętaj, nie chcemy zwracać na siebie uwagi.
Nikt nawet nas nie zauważy.
To ja się pójdę przygotować. Tobie radzę to samo. To trzymaj się. Alex, nie spóźnij się.
Ach, oby szybko się to skończyło.
Dlaczego tym razem się nie udało? Nikt nigdy nie zauważył. Ach, może wyszedłem z formy. Stary cmentarz. Martwi nie zauważą.
Witaj, młodzieńcze, zapraszam, usiądź.
Kim pan jest?
Jestem wędrowcem. Podróżuję po różnych serwerach. Mam wrażenie, że ty też podróżujesz, szukając swojego miejsca na świecie.
Można to tak ująć. Długo jest pan na tym serwerze?
Od paru tygodni na cmentarzu jest tak cicho i spokojnie.
Dawno tu nie padało.
Niedaleko stąd jest opuszczony kościół. Schronimy się tam. Ja sprawdzę, czy jest bezpiecznie, a ty rozpal ognisko.
A co jeśli jakieś zombie albo inne coś przyjdzie?
Weź to.
Na pewno kamienny miecz wystarczy.
Uwierz mi, to nie jest zwykły miecz. Jest pobłogosławiony przez samego mistrza gier. Nigdy się nie zepsuje. To ja sprawdzę inne pomieszczenia. Mam coraz mniej zapasów. Muszę uzupełnić zapasy.
Dziwne, tego kościoła nie było na mapie. Może coś tam znajdziemy.
Kurde, i co teraz?
Schowaj się w sąsiednim pomieszczeniu i nie wychodź.
Ale...
Nie ma czasu. Zrób to.
No proszę, a co my tu mamy?
Dziadek chyba zabłądził.
Panowie, radzę wam zawrócić. Im szybciej, tym lepiej.
Ty to słyszałeś? To ja se robi dziadek. Ciekawe, jak będziesz gadać z kulą w głowie.
Co ty zrobiłeś? Czekaj, stój!
Wybacz, że musisz to oglądać. Wiesz, każdy człowiek ma wybór. Trzeba im go dać. Ci tutaj też mieli. Wybrali taki, a nie inny los. Każdy człowiek w końcu będzie musiał podjąć wybór. Nie zawsze ten wybór jest dobry. Spotkamy się jeszcze, Peterze. Wtedy ty będziesz musiał dokonać wyboru. Mam nadzieję, że będzie słuszny.
Skąd on wie, jak ja mam na imię? Jego rzeczy zniknęły. Dziwne, deszcz przestał padać. Kiedyś ty będziesz musiał dokonać wyboru. Hmm.
Siemka Alek, co podać?
Cześć, Bob. Poproszę czarną kawę. Bardzo czarną.
Mhm, za pięć minut bądź na tyłach.
A oto nasz mały złodziej.
Chciałbym pana przeprosić za tamto, głupio wyszło. Dostałem nauczkę, nie będę już kradł.
Mam nadzieję, że to nie tylko puste słowa.
Przysięgam, nie będę już kradł, proszę pana.
Mówiłem ci już, nie lubię, jak ktoś mówi do mnie na pan. Mów mi Alex.
No dobrze, Alex.
Mm, chętnie bym jeszcze pogadał, ale mam coś do zrobienia. Na razie, młody.
Szczerze mówiąc, to mnie zdziwiłeś. Dawno nie brałeś udziału w akcjach. Co tym razem, Frank chce?
Mam coś znaleźć dla Franka. Tym razem to ostatnia akcja.
Ha, tak, tak. Ostatnim razem też tak było. Dobra, masz. Dałem dodatkowe magazynki.
Dzięki, Bob.
Dobra, to ja wracam do pracy. Nie daj się zabić, Alex.
Dwudziesta przy porcie. Hm, obyśmy to szybko załatwili.
O dwudziestej przy porcie? Hmm. Puścisz mnie?
Cholera, Peter, nie dało się drzwiami?
Pukałem, ale nikt nie otwierał.
Hmm, dziwne, myślałem, że Adam jest w domu.
Dobra, później będziesz nad tym rozmyślał. Pomożesz mi coś sprawdzić dzisiaj?
Dobra, zaraz wszystko powiesz. Wchodź, zanim sąsiedzi zauważą, nie chce mi się tłumaczyć ojcu, co robiłeś na dachu. No to słucham, co mamy sprawdzić?
Otóż wczoraj kogoś okradłem.
Żadna nowość.
Tym razem mi się nie udało.
Mówiłem ci, że w końcu wpadniesz, a ty i tak swoje.
Ale słuchaj tego. Gość, którego okradłem, nazywa się Alex i dzisiaj coś się będzie działo w porcie. Widziałem, jak kupował broń od Boba.
Co? Peter, lepiej się w to nie mieszajmy. Nie wiemy, do czego są zdolni.
Okradłem go, a on mnie puścił wolno. Nie jest chyba taki zły. Chcę zobaczyć, co będzie robił w porcie.
Peter, mało co nie zginąłeś na starych osiedlach. Mało ci?
Nie chcesz pomóc? To nie, sam tam pójdę.
Peter, czekaj. Pójdę z tobą. Ach, obym tego nie żałował.
No to ruszajmy do portu.
Dobra, czas na nas. Jesteś gotowy?
Zróbmy to.
Dobra, ja sprawdzę te na prawo, a ty te na lewo. Pamiętaj, magazyn sto pięć.
Ej, Harry, chodź tutaj.
No proszę. Dobra, czas to otworzyć. Panie Alex, zapraszam.
<laughs> Wow.
Widzisz? Są tutaj.
No nie wiem, Peter. Może tę dziurę zrobi ktoś inny.
Chodź, sprawdźmy to.
Ach, dlaczego dałem się w to wciągnąć? Peter, to chyba tutaj.
Chodź, pójdziemy bliżej.
Portal w mieście? Jak to w ogóle jest możliwe, Alex? Gdzie jest ta róża? Frank nas zabije, jeśli jej nie znajdziemy.
Ta róża jest za portalem.
Nie gadaj, że chcesz iść tam po nią. Nie jesteśmy przygotowani.
A masz jakiś inny pomysł? Nie wiemy, ile ten portal tu będzie. Pójdę po różę z tobą albo bez ciebie.
Obyśmy wrócili w tym samym miejscu.
Jesteś gotowy?
Bardziej nie będę.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Nigdy.
Dobra, no to ruszajmy.
Ej, stój. Chyba nie chcesz tam iść.
Nie chcę wiedzieć, co jest za tym portalem. Antony, jak nie chcesz, to wracaj do domu. Ja nie odpuszczę.
Dobra, czekaj. Nie zostawię cię samego.
No to ruszajmy.